Witajcie, w dzisiejszym odcinku pokażę moje ładowanie węglowodanami na diecie CKD. To jest taki zestawik startowy. Rogaliki z nadzieniem czekoladowym, kwaśne fasolki, takie zajebiste roleczki w czekoladzie, oczywiście kola, którą uwielbiam, mentosiki, no i bomblada mentolowa z Biedroneczki, polecam bardzo, bo jest pyszna. A oprócz tego jeszcze kilka rzeczy będzie. Oczywiście pyszne jabłuszka, to również dobre źródło węgli, składników odżywczych, a jabłka uwielbiam. Dżemor porzeczkowy, który również uwielbiam. Generalnie produkty na ładowanie z tej kategorii nieco zdrowszej to są dokładnie te, które ja jadłem podczas diety węglowodanowej, czyli ryż basmati, kasza gryczana, ciemna, ryż jaśminowy i ryż parboiled. Do tego oczywiście wafelki ryżowe, zapewne z dżemikiem porzeczkowym. Zajebista opcja. Pieczywo żytnie chrupkie. Oczywiście standardowo wjadą też biszkopciki. Lubię je namaczać w kawie zbożowej. Już pokazuję, jaka to jest. Na przykład inka bananowa albo kokosowa. To jest bardzo ciekawy i smaczny bajer. Ciasteczka. One są z jąder pestek moreli. Opowiem Wam, że smak mają bardzo ciekawy. One są w Lidlu, polecam też spróbować. Może służyć jako świetna przekąska. Naprawdę mają specyficzny smak. Trzeba to spróbować, żeby wiedzieć, o co chodzi. Na ładowaniach zazwyczaj wjeżdża dużo cappuccino czekoladowego, również z Lidla. W ogóle Lidl ma fajne produkty. Kurde, pyszniutkie. Rodzynki, hetmanki, to też źródło węgli na ładowaniu. I tak właśnie mniej więcej prezentuje się moje ładowanie węglowodanami. O, to jest właśnie brudny model. Na czystym jem głównie owoce, kasze, ryże, takie właśnie bardziej złożone węgle. Ale lubię sobie pozwolić na odrobinę szaleństwa. I dlatego na słodko. Zwykle w dni ładowania tłuszcz trzymam stosunkowo nisko. A bywa tak, że właśnie czekolady jem, więc tego tłuszczu jest nawet sporo, więc podbijam sobie tym kalorie. Efekt jest bardzo fajny, bo mam od razu doładowanie, czuję się lepiej zregenerowany, jest po prostu moc. Poza tłuszczem, no wiadomo, węgle do oporu, aż po prostu ponad korek.
I tak podobnie jak na dniach keto, białko trzymam bardzo wysoko, bo musi być dużo aminokwasów, lepiej dla organizmu. <laughs> Protokół cykli na tym CKD trzymam cały czas 3-4 dni keto, doba ładowania, ale tym razem robię dwie doby, tak żeby się porządnie tutaj zregenerować, naładować ten organizm energią. I robię kilka dni odpoczynku i takiego mocnego, głębokiego rozciągania, bo już czuję, że jestem strasznie pospinany, a no zaniedbuję to rozciąganie, a tak nie może być. <laughs> Także tak to mniej więcej wygląda. Szybki, krótki vlog, szybkie omówienie. A na następny raz szykuję nowe rzeczy ketogeniczne, tak jak wspominałem, między innymi goferki wejdą. I jeszcze oprócz tego będzie ciasto Raffaello ketogeniczne. Także do następnego, trzymajcie się, bądźcie pozytywni i zawsze idźcie po swoje.